Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich przygód na świecie hardcore. Wreszcie długo wyczekiwany przez was oraz przeze mnie odcinek, gdzie moim zadaniem będzie dobić do 500 dni na tym świecie. Film ten tworzyłem naprawdę sporo czasu, więc nie zapomnijcie o łapce dla zasięgu. Dobijcie pod tym odcinkiem 30 tysięcy łapek, a udostępnię wam save z 500 dni na karcie społeczności. Później nie planuję go udostępniać aż do końca serii, więc to jest ostatnia szansa, żebyście mogli go zdobyć. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy na kanale, to zachęcam cię do subskrypcji kanału. Zajmie ci to chwila, rosnąca liczba subów gwarantuje więcej tego typu filmów na kanale. Zapnijcie pasy i lecimy z kolejnymi dniami na świecie hardcore. Dzień 451 rozpocząłem od przygotowywania sporej ilości pochodni i zacząłem latać wokół farmy creeperów i oświetlać pobliski teren. Chciałem, by farma produkowała mi więcej prochu, bo czekało mnie konkretne wysadzanie. Żeby szło mi nieco szybciej, stworzyłem trochę potek na przyspieszenie. Ogólnie miałem zamiar oświetlić 128 kratek z każdej strony farmy. Planem na 500 dzień jest walka z 5 witherami naraz, więc żeby nie zostawiać tego na ostatnią chwilę, od razu zacząłem gromadzić potrzebne czaszki wither szkieletów. Dodatkowo będę miał więcej węgla na pochodnie. Niedługo potem zdobyłem wszystkie 15 potrzebnych główek. Zrobiłem ogromną ilość pochodni i oświetlałem dalej teren. Dwa następne dni wyglądały identycznie. W dzień i czasami w nocy oświetlałem teren, po czym awczyłem, zbierając gunpowder. Z początkiem dnia 454 skończyłem awczyć po nocy i postanowiłem przerobić farmę tak, aby praktycznie produkowała sam proch. Potrzebowałem do tego kilka staków szkła i odpowiednio przerobić zbudowane już wcześniej platformy. Choć modyfikacja nie była zbyt skomplikowana, to zajęła mi trochę czasu. Tak przez resztę dnia i sporą część następnego budowałem filary ze szkła. Kiedy skończyłem, wyczyściłem wszystkie skrzynie i poszedłem awczyć na około 10 minut. Na następny dzień poszedłem sprawdzić lód i było go niecałe 3 staki, więc nie byłem zadowolony, ale przynajmniej był to sam proch. Później przygotowywałem surowce pod mały projekt w Endzie. Chodzi tu o resp. Chciałem zrobić małego, sztucznego cave'a, wykorzystując zdobyte wcześniej bloki Deep Slate'a oraz rud. Zabrałem ze sobą pochodnie i odrobinę TNT i poleciałem do jaskini, gdzie przez sporą część dnia zbierałem surowce. Dwa następne dni zajmowałem się budowaniem sztucznego cave'a w Endzie. Najpierw zrobiłem taką jakby geodę z kamienia, którą później obuduję dodatkowo Deep Slate'em i rudami. Projekt zajął mi w sumie mało czasu, ale za to efekt wyszedł lepszy, niż się spodziewałem. Z pewnością zawdzięczam to dodanym w różnych miejscach rudom. Teraz z przyjemnością będzie się wchodziło do endu. Przyznajcie sami, mała rzecz, a cieszy. Przez dwa kolejne dni starałem się zgromadzić tyle piasku, ile dam radę, dodatkowo w nocy awczyłem na farmie creeperów, żeby zdobyć więcej prochu na TNT. Co prawda do zbierania piasku wykorzystywałem kilka sztuk, ale za to szybciej mogłem gromadzić sam piach. Potem leciałem klasycznie, wykopując go łopatą. Tak, kopanie piasku. Uwielbiam! 461 dnia poszedłem naprawić zjechaną prawie do zera nederytową łopatę, później poleciałem na farmę aksolotrów i zrobiłem z nimi mały porządek. Plan był oczywiście prosty, przerobić wcześniej stworzoną hodowlę tak, żeby pozyskiwać z niej same niebieskie aksolotle. Później nie działo się nic, nic ciekawego, absolutnie niczego nie robiłem przez resztę dnia. Wydaje wam się.
Nie wiem, skąd takie statystyki, coś się Minecraft musiał zepsuć, tak, to na pewno błąd. Tak. Kilka następnych dni rozmnażałem niebieskie aksolotle, a swojego pierwszego nazwałem Blue. Nie wklejam tutaj screena, bo taką nazwę zaproponowało chyba z 300 osób, jak nie więcej. Takie proste, ale jak pasuje. Dziękuję wszystkim za komentarze. Później standardowo czekałem koło 5 minut, aż będę mógł rozmnożyć więcej aksolotlów i łowiłem ryby w nadziei, że dropnie mi muszelka. W nocy postanowiłem zgromadzić trochę koralowców do jednego całkiem fajnego projektu. Wpadłem na niego, rozbudowując hodowlę. Można by powiedzieć, że wpadłem w małą taką fazę i postanowiłem stworzyć akwarium, w którym to będą mogły żyć same niebieskie aksolotle. I nie mogło to być tylko kilka, nie. Chciałem 100 niebieskich aksolotlów jeszcze w tym odcinku. Przy okazji złowiłem kolejną muszelkę, a ostatnią potrzebną do stworzenia konduitu muszlę przyniósł mi topielec. Bardzo miło z jego strony. 464 dnia nieźle się przestraszyłem, bo dwa z aksolotlów zaczęły dostawać obrażenia. W pierwszej chwili nie wiedziałem, o co chodzi, aż nie usłyszałem pufferfisha. Skubany napompował się i w jakiś sposób otruł na chwilę moje aksolotle. Dla spokoju poleciałem do wieży alchemicznej i stworzyłem potki leczenia. Później zabudowałem dodatkowo od dołu każdą zagrodę aksolotlów, żeby zapobiec takim sytuacjom w przyszłości. Po kilku dniach latania, rozmnażania i łowienia postanowiłem chwilę odsapnąć i przy okazji zdobyć sporą ilość prochu. Przez prawie 3 następne dni awczyłem na farmie, chciałem mieć przygotowane TNT, kiedy ruszę szukać debrisów. Łącznie zgromadziłem prawie 8 staków, na razie musi mi wystarczyć. Poleciałem wyhandlować trochę lapisu do barwnika. Będę potrzebował cyjanowego szkła do kolejnego projektu. Na całe szczęście miałem całkiem sporo kleryków w Ocean Monumencie. Duża ilość lapisu nie była więc problemem. Akwarium dla niebieskich aksolotlów postanowiłem stworzyć w górze, którą niedawno rozkopywałem, kopiąc kamień do pół bloków. Oczywiście cała przestrzeń wymagała małych przeróbek, posprzątania i lekkiego rozplanowania. Przy pomocy bloków pryzmarynu obudowałem spore wnęki, które posłużą mi jako okna akwarium. Chciałem dostosować się do ich kształtu, dzięki czemu będzie wszystko wyglądało bardziej ciekawie. Od dnia 468 do 481 pracowałem nad nowym projektem, czyli akwarium dla 100 niebieskich aksolotli. Z przygotowanego wcześniej szkła zrobiłem wcześniej wspomniane okna, które nadawały bardzo fajnego klimatu. Początkowo chciałem wyłożyć całą przestrzeń blokami trawy, dopiero później ogarnąłem, że przecież pod wodą zmienia się w dirt. Do samego projektu brakowało mi oczywiście wcześniej wspomnianych 100 niebieskich aksolotli, czekało mnie więc jeszcze kilka dni polowań na tropikalne ryby i rozmnażanie hodowli. Nie spodziewałem się, że mój pomysł zajmie mi aż tyle czasu. Tutaj obudowywałem spód akwarium blokami trawy, ale jak mówiłem, nie do końca mi to wyszło. Po prostu zmarnowałem trochę czasu. Żeby sufit i ściany nie były zwykłymi formacjami z kamienia, użyłem trochę bloków pryzmarynu i chciałem uzyskać efekt tak, jakby porastały one niektóre miejsca w akwarium. Pomimo braku wody i dekoracji całe pomieszczenie zaczynało naprawdę dobrze wyglądać. Tutaj zaczęły się schody. Zostawiłem sobie wylewanie wody po wybudowaniu pomieszczenia, które miało różne wnęki i jeszcze nie wiedziałem, jak ciężko będzie zalać całe to pomieszczenie wodą. W dodatku chciałem, by każdy blok był pełnym blokiem wody. Próbowałem różnych metod wylewania wiaderek, obudowywania wodorostami. To było naprawdę, naprawdę trudne. Z samą tylko wodą męczyłem się chyba 5 albo 6 dni i koniec końców udało się jakoś ogarnąć całą przestrzeń żeby większość bloków były źródłami. Było tam tylko trochę za ciemno, więc szybki awk na farmie guardianów i mogłem wrócić do budowy. Zamieniłem część bloków trawy na mech i dzięki temu wiedziałem, jak uzyskać ładne dno. Potrzebowałem tylko nieco więcej bloków mchu i niedługo potem wyglądało to o wiele ładniej niż z samym zwykłym dirtem na dnie. Później przyszła pora na dodatki i budowę rafy wewnątrz akwarium. Kilka minut później miałem już prawie cały projekt gotowy i mogłem sprowadzić tu 100 niebieskich aksolotli. Postanowiłem jednak sam nudny kamień wzbogacić o inne bloki, w tym cobblestone, andezyt i porośnięty mchem kamień. Przerwałem na chwilę budowę, bo przyszła burza i chciałem zdobyć więcej główek. Miałem już pomysł, co z nimi zrobię. Ruszyłem więc na polowanie. Zrobiłem sobie małe wyjście, tak żeby nie ingerować jakoś mocno w samo akwarium. Później rozbudowywałem hodowlę niebieskich aksolotlów, tak żeby mieć ich 100, a nawet więcej, bo 100 chciałem mieć w samym akwarium. Gromadzenie ich wszystkich łącznie z rozmnażaniem zajęło mi chyba kolejnych 3 czy 4 dni. W międzyczasie znów przyszła burza, więc pora na kolejne polowanie. Kolejne główki trafiły do mojej kolekcji. Wreszcie po kilku dniach miałem prawie 4 szulkery wypchane wiaderkami z niebieskimi aksolotlami. Pozostała więc ostatnia rzecz do zrobienia, czyli wypuszczenie ich do nowo wybudowanego akwarium. Po chwili zaczęło się tu robić tłoczno i sam bym nie przypuszczał, że zrobię coś takiego, ale proszę. Po wielu godzinach pracy moje akwarium było gotowe i pływało w nim całe 100 niebieskich aksolotli. To zasługiwało na screena, bo był to dość czasochłonny projekt, ale nie żałuję ani minuty spędzonej nad nim. Patrzcie na to, czy to nie wygląda kozacko? Pod koniec dnia 481 przygotowywałem się do wyprawy po debrisy i chciałem wziąć ze sobą kilofy, których nie będzie mi szkoda. Miałem ich w końcu dość sporo. Ostatni mały awk i mogłem zabierać się do szukania. Tak od dnia 482 do 488 kopałem tunele, wykładałem je TNT i szukałem antycznych gruzów. Nie miałem dokładnego planu, ile chcę ich znaleźć, ale powiedzmy, że chciałem mieć ich jak najwięcej. Oczywiście bez przesady, bo nie mam w planach robić beacona, chociaż nie, raczej nie. Zbieranie szło mi całkiem dobrze. Po kilku dniach zgromadziłem łącznie prawie 2 staki, co jak na 9 staków TNT i kilku diamentowych kilofach może nie jest wielkim wynikiem, ale i tak byłem zadowolony. Nie miałem problemu ze złotem, bo na farmie w skrzyniach było go sporo. 28 sztabek nederytu na pewno starczy mi na trochę. Nie miałem zbyt wiele czasu do dnia 500, ale postanowiłem zrobić jeszcze jeden mały projekt i wykorzystać zdobyte dotychczas główki, aby zrobić małą wystawę. Oczywiście będzie ona przy portalu do Endu. To miejsce po prostu wydawało mi się idealne, by zbudować tam właśnie ten nowy projekt. Żeby zachować styl wcześniejszej budowli, użyłem sporej ilości deep slate'a i zrobiłem niezbyt duże pomieszczenie. Mała zabawa oświetleniem i kształtem ścian czy sufitu i nawet zaczynało to jakoś wyglądać. Wykorzystałem jeszcze pozostałe rudy, żeby nadać nieco koloru temu pomieszczeniu. Stworzyłem też jedno małe pomieszczenie obok, gdzie zamierzałem postawić jajo smoka kresu. I nie byłbym sobą, gdybym po raz kolejny nie zbudował efektu mgły. Może nie tak pokaźnego jak w głównym pomieszczeniu, Ale i tak chciałem, by było klimatycznie. Tym razem postanowiłem zrobić wszystko w ciemnych barwach. Stworzyłem więc sporą ilość czarnego szkła oraz czarnego betonu, którym wyłożyłem ściany. Spód wyłożyłem dywanami i łącznie zrobiłem jakieś 5 warstw szkła, więc może nie był to aż taki efekt jak w pomieszczeniu głównym, ale i tak było tu ładnie i nie musiałem bać się o moby. Nie miały jak się zrespić na szkle. Po zbudowaniu mgły dodałem jeszcze trochę oświetlenia, banerów i przyznam, że jak na tak mały projekt, to efekt jest całkiem niezły. 493 dnia praktycznie ukończyłem całe pomieszczenie, wystarczyło jeszcze wyłożyć prawie wszystkie zdobyte przeze mnie główki mobów i proszę bardzo, kolejny projekt gotowy. Tak wygląda efekt końcowy. Możecie ocenić sami. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, co tutaj powstało. Jeszcze tego samego dnia wpadłem na kolejny genialny pomysł, aby zapełnić całego shulker boxa totemami nieśmiertelności. Nabiłem więc efekt Bad Omen 3, z tego co pamiętam, i przez resztę dnia czekałem na moby z rajdu. Na następny dzień kilka totemów było w boksie, ale trwało to tak długo, że na razie dałem sobie z tym spokój. Jako że miałem Hero of the Village na poziomie trzecim, to postanowiłem go wykorzystać i nazbierać nieco emeraldów. Tak przez sporą część dnia handlowałem z wieśniakami i nabijałem emeraldy. Kupiłem też trochę butelek z expem i lapisu do enchantu. Na pewno się przydadzą. Po całym dniu handlu miałem prawie 2 staki bloków emeraldów. Całkiem nieźle jak na jeden dzień. Dwa następne dni postanowiłem poszukać diaksów, bo miałem sporo nieprzeszukanych starych chunków, więc wciąż mogłem znaleźć sporo diamentów, wykorzystując glinę na bagnach. Wkopując się, trafiłem idealnie na skrzynię, w której to znalazłem glowberriesy, a ja szukałem ich gdzieś tam na świecie, mając je dosłownie pod nosem. Po 2 dniach miałem kolejne 3 staki diamentów, coraz bliżej do diamentowego beacona. Na następny dzień zrobiłem małe porządki w magazynie, a następnie zabrałem najlepsze kilofy, jakie miałem w jednej ze skrzyń. I plan był prosty. Każdy kilof miał mieć efektywność 5, niezniszczalność 3 i naprawę. Dodatkowo Silk Touch czy Fortuna były mile widziane. Skoczyłem do villagerów, bo nie miałem książek z mendingiem i unbreakingiem. Potem łączyłem dalej przygotowane kilofy. Następnego dnia poleciałem do endu zebrać expa i naprawić niektóre narzędzia. Później wróciłem do bazy i ulepszyłem wszystkie wcześniej stworzone kilofy netherytem. Tak wszedłem w posiadanie 5 netherite'owych kilofów. Pewnie zastanawiacie się, po co mi one. Cóż, ma to związek z projektem, którym będę się zajmował prawdopodobnie dwa następne odcinki, bo na pewno nie wyrobię się w 50 dni. Mowa tu o wielkiej przestrzeni 100 na 100 kratek do samego bedrocka, którą chcę wykopać. Wiem, że mógłbym zrobić maszynę rozwalającą, TNT latającą i tak dalej. Być może coś takiego również w przyszłości zrobię, ale to kiedy indziej. Cała ta przestrzeń, którą tu widzicie, będzie przekopana i powstanie tu efektywna farma gunpowdera. I być może coś jeszcze, bo skoro będę miał tak dużą dziurę, to na pewno nie zrobię tu tylko jednej farmy. Pod koniec dnia postanowiłem stworzyć jeszcze kilka łopat i podobnie jak kilofy zrobić z nich najlepsze, ulepszone netherytem narzędzia. Tak 499 dnia po połączeniu i ulepszeniu wszystkich łopat miałem 5 super kilofów i 5 równie dobrych łopat do uporania się z dziurą 100 na 100. Oświetliłem sobie jeszcze trochę terenu nieopodal i dodałem skrzynię na surowce, które z pewnością mi się przydadzą. Zaszło słońce i musiałem przygotować się do ostatecznej walki z 5 witherami. Ponownie potki, złote jabłka, zapasowe totemy miałem w ekwipunku. Z 4 sobie poradziłem, więc raczej nie bałem się zmierzyć z 5, ale nie chciałem też ich lekceważyć. Nadszedł ten dzień. Przygoda, którą rozpocząłem 500 dni temu, mogła zakończyć się tutaj lub trwać dalej. Nie zamierzałem przegrać tej walki. W pierwszej kolejności skupiłem na sobie uwagę wszystkich 5 witherów i wtedy zaczęła się batalia, na którą Nie byłem gotów. Pięciu Witherów atakowało mnie jednocześnie, a ja sam nie mogłem skupić się na jednym, więc robiłem co mogłem, by zbić im HP w miarę jednakowo. Walka się przedłużała i dość szybko miałem niski poziom zdrowia i musiałem ratować się złotym jabłkiem. To tylko mnie utwierdziło w tym, że nie będzie to łatwa walka. Nie wiem kiedy, ale jeden z Witherów stracił mną zainteresowanie i gdzieś sobie poszedł, ale wciąż miałem ciężki orzech do zgryzienia, bo czterech Witherów to również nie zabawa. Wreszcie zbiłem życie jednego bossa i kiedy do mnie zleciał, wystarczyło kilka ciosów mieczem, żeby go pokonać. Po chwili zleciał do mnie drugi i dopiero tutaj zauważyłem, że brakuje jednego Withera. Stał sobie jak gdyby nigdy nic. Atakowały mnie dwa pozostałe bossy, a ja próbowałem do siebie zwabić trzeciego. Pokonałem już dwóch z pięciu Witherów, więc czułem, że nie przegram tej walki. Po chwili trzeci boss był już pokonany i została ostatnia dwójka. Wykorzystałem butelki z expem, aby wyleczyć mocno uszkodzoną zbroję i zdjąłem totem, aby dwóch ostatnich bossów pokonać bez niego. Gdybym popełnił choć jeden błąd, cały świat po prostu by przepadł. Przedostatni Wither był już praktycznie pokonany, a ja bardziej zwracałem uwagę na poziom mojego zdrowia, żeby głupio nie zginąć. W końcu został już tylko jeden, który nie był dla mnie wyzwaniem po tym wszystkim. Tak po całym dniu walki pokonałem pięciu Witherów naraz. Wcięło mi gdzieś jedną gwiazdę, ale totalnie tego nie zauważyłem. Cieszyłem się, że żyję i to mi wystarczyło. Pozostało więc wrócić, zanim skończy się ten dzień i jeszcze coś zrobić. Ustawiłem więc beacon z bloków emeraldów, tak żeby być w pełni przygotowanym na wielkie kopanie dziury 100 na 100 kratek. Kiedy zachodziło słońce, wszystko miałem już gotowe i choć nie będzie to łatwe, myślę, że dam sobie radę. Nie macie pojęcia, jak się cieszę, że udało mi się dobić na tym świecie całe 500 dni. Jest to niemały wyczyn, tym bardziej, że nie jest to jedyny świat, który tworzę. Tutaj ponownie jak ostatnio info ode mnie, że kolejny odcinek to minimum 2 tygodnie, zanim będzie gotowy, więc musicie dać mi czas na jego stworzenie. Tutaj wrzucam wam jeszcze raz to wyzwanie, czyli jeżeli dobijecie tutaj 30 tysięcy łapek, to udostępnię wam save z 500 dni. I dopóki seria się nie skończy, nie zamierzam udostępniać go ponownie, więc decyzja należy do was. Odsyłam do subskrypcji kanału, bo jak tylko uda się dobić na tym kanale 800 tysięcy subskrypcji, myślę, żeby od czasu do czasu wypuścić odcinek z całymi 100 dniami naraz. Będzie to jeszcze więcej pracy, ale coś za coś. Serdeczne dzięki za obejrzenie tego filmu i zapraszam na przyszłe odcinki już niebawem. Życzę wam wszystkim miłego dnia i do zobaczenia wkrótce. Pozdro!